Gdybym miała cofnąć się w czasie do stycznia 2025 roku, właśnie te 10 książek dałabym sobie do przeczytania jako pierwsze. W tym roku przeczytałam 60 książek. Dużo? Mało? Dla mnie mało. Nie osiągnęłam swojego celu książkowego, czyli 80, ale lepiej przeczytać mało zajebistych książek niż 100 gównianych, prawda? A tak się składa, że o 10 zajebistych jest ten film. To będzie miks książek rozwojowych, literatury faktu, powieści, thrillerów, no bo właśnie taki był mój ten miniony rok czytelniczo. Wymiksowany. Jedna z tych książek otworzyła mi oczy i od niej właśnie zaczniemy. Ultraprzetworzeni ludzie Chrisa Van Tullekena. Ta książka otworzyła mi oczy na jedzenie, które kupuję, bo zawsze myślałam, że odżywiam się zdrowo, ale dopiero w tej książce dowiedziałam się, jak bardzo przetworzona jest żywność, którą ja postrzegam na co dzień jako zdrową. Bo nie chodzi tylko o to, żeby jedzenie nie miało utwardzonych kwasów tłuszczowych, utwardzonych tłuszczy, ani składników konserwujących, które zaczynają się od literki E, ale chodzi też o to, żeby miała jak najmniej spulchniaczy, wypełniaczy, aromatów, barwników, tak naprawdę całej chemii, która jest dodawana do jedzenia. I właśnie dzięki tej książce po pierwsze zyskałam dość niekomfortową świadomość, a po drugie nauczyłam się wnikliwiej czytać etykiety jedzenia, które kupuję. Ale jeszcze trzeci bardzo ciekawy punkt. Ta lekcja z tej książki jest taka, że nawet jeśli zapoznajemy się z jakimiś badaniami na temat żywności, no to warto sprawdzić, kto te badania po prostu sponsorował, bo bardzo często to właśnie koncerny produkujące żywność, tą przetworzoną, sponsorują badania, finansują badania, które mają wykazać, że ta żywność wcale nie jest taka zła, a bardzo często jest taka zła. Wspaniała książka, jeśli zależy Ci na zdrowym życiu, to koniecznie ją przeczytaj. Kolejna książka, Maria Curie, napisana przez Ewę Curie. Oczywiście ta książka jest trochę wyidealizowana, no bo w końcu jest napisana przez córkę o własnej matce, ale zakochałam się w tej książce w tym roku. To była najlepsza biografia, jaką czytałam i to jest jedna z najlepszych biografii, jakie czytałam. Podobno w tej książce zabrakło sporo takich wątków, powiedzmy, niekomfortowych dla biografii Marii Skłodowskiej-Curie, bo nie ma tutaj nic o jej romansie, o jej rzekomym romansie oczywiście z fizykiem Paulem Lawinem, ale ta książka jest naprawdę wspaniała i pokazuje, jak wspaniałą osobą była nasza polska noblistka.
Ja nie wiedziałam wcześniej zbyt wiele o Marii Skłodowskiej-Curie i bardzo żałuję, a po tej książce ona jawi się jako osoba obsesyjnie wręcz skupiona na pracy i na nauce do tego stopnia, że zapominała jeść, zapominała o takich zwykłych potrzebach fizjologicznych. Nie wspominając oczywiście o odpoczynku, więc ona ewidentnie była pracoholiczką. Maria Skłodowska-Curie miała taki ogromny i bardzo silny etos pracy, co też wpędzało ją oczywiście właśnie w ten pracoholizm. Była też geniuszką, miała też bardzo progresywne poglądy na wychowywanie dzieci, co jak na, powiedzmy to, końcówkę XIX wieku, no było dość postępowe. Natomiast ona była też osobą, która przez większość życia ledwo wiązała koniec z końcem i przez lata nie mogła się doprosić o własne laboratorium. To jest fascynujące, ale im więcej biografii takich ludzi uczonych czytam, ludzi, którzy faktycznie sprawili, że nasza cywilizacja i ludzkość poszła do przodu w jakimś obszarze, ci ludzie bardzo często wiodą dość ubogie życie, a dopiero po śmierci są, powiedzmy w cudzysłowie, docenieni. Więc to jest naprawdę niesprawiedliwe i przykre, no ale niestety świat nie jest sprawiedliwy, więc co możemy zrobić? Kolejna fajna ciekawostka o Marii Skłodowskiej-Curie to jest to, że ona bardzo dużo chodziła. Uwielbiała wędrówki, chodzenie po górach, uwielbiała odpoczywać w ruchu i tak naprawdę wiele osób, które osiągnęły sporo i przyczyniły się do rozwoju ludzkości, jak Einstein albo Charles Darwin, przecież od ewolucji, czy właśnie Maria Skłodowska-Curie, to były osoby, które uwielbiały chodzić, wędrować, więc to jest fajna podpowiedź na to, że chodzenie jest wspaniałą czynnością, która wzmaga kreatywność, myślenie, rozwiązywanie problemów, więc naprawdę warto chodzić tak jak chodziła Maria Skłodowska-Curie. Serdecznie polecam tą książkę, to jest jedna z najlepszych książek, jakie przeczytałam w ramach tych top 10. I jeśli szukasz takiej wirtualnej mentorki, osoby, która może być pewnym wzorem do naśladowania, to naprawdę warto zapoznać się z tą książką i może właśnie Maria Skłodowska-Curie stanie się takim wzorem dla Ciebie. Światło, którego nie widać, Anthony Doerr. Mam nadzieję, że wymawiam jego nazwisko poprawnie i to jest bardzo ciekawa książka, na którą wpadłam zupełnym przypadkiem. Co ciekawe, ta książka jest nazwana książką roku 2015 roku, jest uhonorowana wieloma nagrodami, a ja na nią wpadłam zupełnym przypadkiem, kiedy mój partner wygrzebał skądś swojego starego Kindla i na tym Kindlu było niewiele książek, ale między innymi ta książka się tam znajdowała, więc tak trochę z braku laku ja ją po prostu przeczytałam, a okazała się przewspaniała. Opowiada losy dwóch osób w czasie drugiej wojny światowej, których ścieżki niespodziewanie się spotkały. To, co chyba najlepsze jest w tej książce, to fakt, że jest opisana tak obrazowym językiem i tak bogata w metafory, że dosłownie można sobie wyobrazić cały ten świat przedstawiony oczami swojej wyobraźni. I to nie sprawia, że ta książka jest przeładowana albo taka jakaś wymyślna. Nie ma żadnego przerostu formy nad treścią, Bo te metafory są tak zręcznie użyte, że one naprawdę malują piękny obraz, który można sobie wyobrazić. To, co również podoba mi się w tej książce, to jest to, że fabuła przedstawiona jest w linii czasowej, na której fabuła skacze. Mamy więc wydarzenia z początku wojny, ze środka wojny czy z końca wojny. Co ciekawe, to nie powoduje żadnego takiego chaosu ani przytłoczenia, bo jest poprowadzone w tak zręczny i dobry sposób, że na każdym z tych etapów jest taka pełna jasność i klarowność tego, gdzie my właśnie jesteśmy, oczami jakiego bohatera patrzymy na świat, no i co się właśnie dzieje. Co najważniejsze dla mnie, ta książka doczekała się swojej ekranizacji. Jest serial na Netflixie, który właśnie tak się nazywa, czyli Światło, którego nie widać. Ja uwielbiam najpierw przeczytać książkę, a potem obejrzeć ekranizację i przyznam, że jestem w tym pochłanianiu tych treści zupełnie taka bezkrytyczna, <laughs> bo zazwyczaj jak książka mi się podobała, to nieważne jak nawet zepsuta będzie ekranizacja, to ona mi się i tak spodoba, a to właśnie dlatego, że wcześniej przeczytałam książkę. Jestem w stanie zrobić sobie ten seans książkowo-filmowy w takiej właśnie sekwencji, więc serdecznie polecam, wspaniała książka, dość gruba, ale naprawdę dzięki temu obrazowemu stylowi pisania bardzo łatwo i bardzo szybko się ją czyta. Co jest bardzo ważne, to to nie jest taka typowa lektura wojenna. Tam nie ma opisu zbrodni, więc nawet wrażliwi czytelnicy nie muszą jej odkładać tylko dlatego, że fabuła jest umiejscowiona właśnie w czasie II wojny światowej. W tej książce raczej najważniejsze są losy dwóch wrażliwych osób, których ścieżki się spotkały, splotły. Jest naprawdę wspaniała lektura. Oszukaj genetyczne przeznaczenie, doktor Doroty Komar. Ta książka przyszła do mnie w idealnym momencie, bo właśnie wtedy, kiedy dowiedziałam się, że jestem genetycznie obciążona wysokim ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych i ta książka ma taki bardzo ciekawy podtytuł: Co robić, by rzadziej chorować i dłużej żyć. I Dorota Komar nie tylko napisała ją w bardzo przystępny sposób, ale też prowadzi działania popularyzujące epigenetykę, naukę, genetykę na swoim koncie na Instagramie Darwin in Chanel Dress. A ta książka dała mi dużą nadzieję tak naprawdę, bo pomimo tego poczucia beznadziei, które przyszło do mnie, kiedy dowiedziałam się o moim obciążeniu genetycznym i takiemu wręcz poczuciu niesprawiedliwości, że jak to, jak ja nie piję alkoholu, ćwiczę, staram się zdrowo jeść, badam się regularnie, dlaczego mnie to spotyka, to tak naprawdę ta książka oraz rozmowa z Dorotą u mnie w podcaście, zachęcam też do przesłuchania, dała mi dużo nadziei i takiego optymizmu, bo okazuje się, że nawet z obciążeniami genetycznymi kolosalny wpływ na nasze zdrowie, długość życia, stan postępowania chorób ma nasz styl życia Czyli to, w jaki sposób my żyjemy, jakich wyborów zdrowotnych dokonujemy. Rzecz, która z tej książki została mi w głowie najdłużej, to jest fakt, że styl życia rodziców wpływa na dziecko, które nawet jeszcze nie zostało poczęte. To była fascynująca ciekawostka, która myślę, że jest bardzo ważnym i praktycznym takim spostrzeżeniem, które warto wdrożyć w życie nawet zanim zajdziemy w ciążę, kiedy powiedzmy planujemy ciążę, albo jej czasem nie planujemy, ale fakt, że na zdrowie dziecka wpływa styl życia rodziców jeszcze zanim to dziecko zostało poczęte. To jest tak fascynujące, w ogóle cała epigenetyka jest bardzo fascynującą dziedziną. Zachęcam się do zapoznania właśnie z profilem Doroty na Instagramie, bo jest tam jeszcze więcej informacji o tym, jak epigenetyka może pomóc żyć dłużej, no i oczywiście żyć zdrowiej i żyć lepiej. Zdrowa pewność siebie, Russ Harris. To jest jedna z najlepszych książek o pewności siebie, jakich czytałam, a czytałam ich naprawdę dużo. O pewności siebie, o samoakceptacji, o samoocenie, o poczuciu własnej wartości. Natomiast ta książka różni się od tych książek w pewnym jednym ważnym aspekcie, o którym zaraz powiem. I moim zdaniem ten aspekt sprawia, że tą książkę, a właściwie pewność siebie w oparciu o tą książkę, o wiele łatwiej jest zbudować. Russ Harris jest takim czołowym psychologiem, czołowym działaczem w obszarze terapii ACT, czyli akceptacji i zaangażowania. Dużo w tej książce mówi o działaniu w zgodzie z wartościami, co jest bardzo bliskie mojemu serduszku, więc może dlatego też tak bardzo mi się podobała. W tej książce jest tak wiele wspaniałych cytatów, że gdybyście zobaczyli tą książkę teraz z bliska, to ona ma bardzo wiele zagiętych przeze mnie stron, bo jest tak dobra. Natomiast jest kilka cytatów, które chcę przytoczyć, bo są tak dobre i myślę, że są takim idealnym podsumowaniem tej książki. Najważniejsze jest działanie wyrażające pewność siebie. Poczucie pewności pojawia się później. Czy to nie jest wspaniałe? To świadczy o tym, że nie musimy wcale czuć się pewni siebie, żeby zacząć coś robić, a pewność siebie dołączy do nas po prostu po czasie. No wspaniała koncepcja. Inny cytat, który uwielbiam. Nasze wartości przypominają magiczne spoiwo. Spajają ze sobą najmniejsze, najprostsze działania i największe długoterminowe cele. No i z tej książki przyznam, że zaczerpnęłam moją osobistą definicję sukcesu, czyli prawdziwy sukces to życie zgodnie z własnymi wartościami. Serdecznie polecam tą książkę nie tylko dla osób, które chcą zbudować pewność siebie.
Tragedia na przełęczy Diatłowa, Historia bez końca, Alice Lugen. Wyobraź sobie wysokie góry, śnieg i grupa turystów, studentów, którzy w bardzo, bardzo, bardzo tajemniczy sposób zaginęli oraz później niestety zginęli. Historia opowiedziana w tej książce literaturą faktu jest bardzo ciekawa, ale też bardzo straszna, bardzo taka dojmująca. I pomimo, że to jest literatura faktu, to czytałam tą książkę jak taki dobry thriller. Natomiast trzeba pamiętać, że ta historia faktycznie się wydarzyła w latach 60. XX wieku i aż do dzisiaj, czyli 65 lat później, ta historia wciąż nie ma wyjaśnienia. W tle tej historii, która dzieje się w Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, jest masa błędów przy poszukiwaniu studentów, którzy zaginęli, przy dochodzeniu, przy śledztwie, nawet wtedy, kiedy już wiedziano, że szukane są ciała, a nie zaginione osoby. W tle jest masa błędów, masa dezinformacji, czyli myślę, że taka kwintesencja tego, jak działał aparat państwowy właśnie w ZSRR w tych latach, czyli lata 60. XX wieku. To jest przerażające, ja czułam ogromną złość i takie wkurzenie w czasie czytania tej książki, jak opieszałe są władze w poszukiwaniu studentów, a później już w poszukiwaniu ciał. Tak jak wspominałam, historia zawarta w tej książce do dzisiaj nie jest wyjaśniona, co oczywiście sprzyja powstawaniu wielu teorii spiskowych. Ja przyznam, że mam swoją teorię na temat tego, co się wydarzyło, ale jestem bardzo ciekawa, czy Ty masz też swoją teorię, do jakiej teorii się przychylasz. Jeśli ta książka jest za Tobą, to koniecznie napisz w komentarzu, co Twoim zdaniem się wydarzyło. Ostrzegam, że ta książka jest tak wciągająca, że potem, po przeczytaniu tej książki, możesz skończyć przekopując po prostu strony w Wikipedii wokół tego tematu oraz oglądając filmy dokumentalne, fabularne, bo powstało tego naprawdę dużo. Ta historia no tak wciąga i tak jest fascynująca, może właśnie dlatego, że jest tak zagadkowa. Polecam. Odwaga bycia nielubianym Ichirō Kishimi. Tą książkę bardzo, bardzo długo miałam na swojej liście to read i jakoś nigdy nie mogłam na nią trafić, aż w końcu zobaczyłam promocję na taniej książce i po prostu ją zamówiłam. I to jest w teorii literatura rozwojowa, ale to nie jest książka, która jest takim typowym poradnikiem, bo ma formę dialogu. Dialogu pomiędzy młodzieńcem, który szuka odpowiedzi na wiele różnych życiowych pytań, na przykład jak żyć, jak postępować po swojemu, a nie w zgodzie z cudzymi oczekiwaniami, jak budować pewność siebie, poczucie własnej wartości. I ten dialog jest pomiędzy właśnie tym młodzieńcem a filozofem, który niestety nie daje mu takich łatwych odpowiedzi na te pytania.
Autor tej książki ustami filozofa zachęca do wzięcia takiej pełnej odpowiedzialności za swoje życie i za swoje wybory, ale rozszerza tą koncepcję również na postępowanie z odwagą, na postępowanie pomimo strachu, na podejmowanie decyzji, na projektowanie swojego życia. Ta książka nie jest łatwa, to nie jest jakaś literatura, to nie jest poradnik jak żyć, który przeczytasz za jednym posiedzeniem. Myślę, że do tej książki warto jest sobie wracać na różnych etapach życia. No i jestem pewna, że niezależnie czy masz 20, 30, 40 czy 60 lat, to z tej książki wyciągniesz coś innego i spojrzysz na nią zupełnie innymi oczami. Więc na pewno warto mieć ją na półce, wracać do niej co powiedzmy 10 czy 5 lat, no i też sprawdzać, jak zmieni się Twoje postrzeganie właśnie tej książki. Ta książka jest taką bardzo inspirującą i nieco prowokującą lekturą, której takim bottom line'em jest to, że życie w zgodzie ze sobą to jest postępowanie tak, jak chcesz, a nie tak, żeby lubili cię wszyscy wokół. Myślę, że to jest bardzo cenna lekcja, no ale też bardzo często w życiu każdy z nas tą lekcję musi odrobić samodzielnie. Książka naprawdę świetna, warto mieć na swojej półce. Twój wewnętrzny zegar, Russell Foster. To jest chyba najlepsza książka o śnie i rytmie okołodobowym, jaką czytałam, a przecież nie czytałam ich tak dużo, może kilka, maksymalnie 5, a sen to jest jedna z najważniejszych życiowych czynności. Przecież my śpimy przez 1/3 życia, można powiedzieć. To jest trochę więcej czasu niż pracujemy. Więc sen jest tak bardzo ważny i wpływa tak naprawdę na każdy obszar naszego życia i zdrowia. I warto tą książkę przeczytać między innymi po to, żeby właśnie dowiedzieć się, jak ten sen poprawić. To jest wręcz taka Biblia snu, no bo zobaczcie, jaka ona jest gruba. Ma bardzo wiele pozaginanych rogów, bo wiele fragmentów chciałam sobie do nich wrócić, chciałam sobie później je przypomnieć, a nawet przepisać do notatek po czytaniu tej książki. Autor to nie jest jakaś osoba, która jest w ogóle pojawiła się jak Filip z Konopi. <laughs> Autor jest ekspertem od snu, bo jest chronobiologiem, czyli osobą, która specjalizuje się w badaniu rytmu okołodobowego, więc to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. Russell Foster pokazuje, jak ważny jest ten rytm okołodobowy, nie tylko na to, czy czujemy się wyspani, czy nie, ale też na to, jaki mamy poziom energii, na rozwijanie się chorób, na długość naszego życia, na jakość naszego życia, na nasze zdrowie psychiczne. I pomimo, że książka nie jest bardzo łatwa, bo autor opisuje w niej wiele takich procesów biologicznych związanych ze snem, to naprawdę warto przebrnąć przez te opisy tych procesów biologicznych. No i po pierwsze je zrozumieć, tak żeby wiedzieć, dlaczego ten sen jest tak ważny, a po drugie, żeby też dotrwać do części Takiej powiedzmy bardziej praktycznej, gdzie autor daje wiele wskazówek na to, jak poprawić swój sen, nie tylko dla takiego powiedzmy typowego człowieka, <laughs> ale też dla osób, które mają określone choroby, na przykład neurodegeneracyjne, albo dla osób, które są młodymi rodzicami, albo dla osób, które są starsze, albo dla osób, które pracują zmianowo. Więc naprawdę jest sporo fajnych wskazówek, nawet jeśli powiedzmy twój styl życia nie sprzyja jakościowemu snu w tym momencie, no to w tej książce i tak znajdziesz coś dla siebie. Im mroczniej, tym lepiej. Stephen King. Ja uwielbiam Stephena Kinga i zazwyczaj jakaś jego książka ląduje w topce książek przeczytanych na dany rok przeze mnie. No i nie inaczej jest właśnie w tym roku, w tym przypadku. Im mroczniej, tym lepiej to jest tak naprawdę 80. publikacja mniej więcej Stephena Kinga, który ma już 78 lat, więc to jest fascynujące, jak bardzo to jest płodny autor i mam wrażenie, że w każdej jego kolejnej książce albo w zbiorze opowiadań on przechodzi samego siebie. Im mroczniej, tym lepiej to jest właśnie zbiór 12 opowiadań, które oczywiście są literaturą grozy, ale w tle mają, jak to jest typowe dla Stephena Kinga, elementy paranormalne. I czytając tą książkę, niektóre z tych opowiadań, to miałam takie pytanie w głowie: Boże, jak to się stało, że on wpadł na taki pomysł? Bo to było aż czasem nieprawdopodobne. Ale Stephen King jest już, myślę, legendarnym autorem i on w tej książce przeszedł znowu samego siebie. Ja po prostu przeczytałam tą książkę, pomimo że ona ma 600 stron, to ja ją przeczytałam prawdopodobnie w kilka dni, bo wszystkie jego książki są tak wciągające, tak dobrze napisane, że po prostu pochłaniają człowieka na długie godziny, że aż zapomina o jedzeniu i o potrzebach fizjologicznych. Polecam nie tylko miłośnikom literatury grozy, ale też miłośnikom takich elementów paranormalnych w książkach. Naprawdę świetna lektura. Pomoc domowa Freida McFadden. Last but not least, numer 10 w tym zestawieniu. Książka, którą przeczytałam przypadkiem, bo poleciła mi ją siostra, a okazało się, że ona jest takim dużym bestsellerem i nawet w styczniu 2026 roku będzie miała miejsce polska premiera ekranizacji tej książki z bardzo dobrą obsadą, więc nie mogę się doczekać, na pewno pójdę do kina, no bo tak jak już wspominałam, uwielbiam przeczytać książkę, a potem obejrzeć film w oparciu o tą książkę. To jest książka, która jest thrillerem, w tle ma pewne wydarzenia, powiedziałabym, związane z przemocą domową, w cudzysłowie. Natomiast, co jest bardzo fajne w tej książce i to mi się podoba zazwyczaj w książkach, jeśli to jest dobrze przeprowadzone, to jest znowu po pierwsze skakanie po linii czasowej fabuły, a po drugie Obserwowanie świata przedstawionego i rozwoju wydarzeń oczami różnych bohaterów. I czasem można zepsuć ten zabieg literacki. Nawet w tym roku przeczytałam jedną książkę, której no z tego powodu dałam jedną gwiazdkę na Goodreads, bo była tak zagmatwana, tak niejasna przez to skakanie i obserwowanie różnymi oczami fabuły. Ale ta książka świetnie sobie z tym poradziła, autorka sobie świetnie z tym poradziła i książka jest naprawdę super, bardzo wciągająca. Co ciekawe, jest sporo takich plot twistów, których no, można się nie spodziewać. Bardzo często jest tak, że nawet jak są jakieś thrillery i jakieś takie jakieś niespodziewane rzeczy się dzieją, no to człowiek myśli, ach, wiedziałem, że tak będzie. A tutaj no, nie można tego powiedzieć o tej książce. Ja byłam bardzo zaskoczona, na tyle mi się ta książka podobała, że zaczęłam później przesłuchiwać wszystkie książki z tej serii, a teraz właśnie słucham audiobooka kolejnej książki tej autorki. Więc serdecznie, serdecznie polecam, jeśli lubisz thrillery, to ta książka na pewno Ci się spodoba. Gdyby ktoś kazał mi wybrać top 3 z tych przeczytanych książek, to bym nie umiała tego zrobić, bo każda z książek, o których właśnie powiedziałam w tym filmie, wniosła coś w moje życie. Niektóre umiliły mi czas, niektóre otworzyły mi oczy, niektóre spowodowały jakieś olśnienia albo że żaróweczki pojawiły się nad moją głową. Niektóre nawet dały mi pomysły na różne rodzaje treści, działania, produktów, czy nawet na pomysły odcinków podcastu, czy właśnie takich filmów na YouTubie. I każda z tych książek wniosła coś w moje życie, ale co najważniejsze, to bardzo spodobało mi się, że ten rok był taki urozmaicony czytelniczo, bo nie czytałam tylko literatury rozwojowej, czytałam książki dosłownie z każdej parafii, a do tego w bardzo różnych formatach. Słuchałam książek w czasie treningów, w czasie biegania, w czasie jazdy autem, w czasie sprzątania. Czytałam książki papierowe przed snem, czytałam książki na Kindlu i w takiej formie elektronicznej, kiedy sobie odpoczywałam w domu. I myślę, że to sprawiło, że ten rok był bardzo fascynujący czytelniczo, to urozmaicenie gatunków oraz urozmaicenie formatów. Więc serdecznie zachęcam, żeby sobie właśnie tak urozmaicać czytanie długością książek, gatunkami i formatami tych przyswajanych treści. Jakie najlepsze książki przeczytaliście w tym roku? Napisz w komentarzu, ja bardzo chętnie przytulę jeszcze więcej książek, inspiracji na moją listę to read. A jeśli chcesz obejrzeć podobne filmy o rozwoju, o książkach, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału. Mam dla Ciebie listę top 40 książek o rozwoju osobistym wszechczasów i jeśli chcesz ją pobrać, to zerknij do linka, który umieszczam w opisie, bo szkoda życia na słabe książki.